No ja już tutaj czekam 6 godzin. Cyganie porwali mi śpiwór i śpię pod śmietnikiem.
Podobnie, czekam nawet 6,5 godziny, już się nie mogę doczekać, ale niedługo chyba się zacznie.
Ze względu na małą frekwencję o godzinie 10:32 turniej uważam za zamknięty. Dziękuję bardzo.
Ogólnie siema, to jest Królik, ja jestem Hamza. Ogólnie to jest tak, że jestem słabym pro youtuberem, jeszcze gorszym nerdem, bo nie grałem od całych 2 godzin, jak mogłem to zrobić. Potrzebuję terapeuty.
A ja mam 12 subskrypcji.
48 i 35.
Teraz 59,4.
To losujemy kolejne pary. Piszesz, tak?
Jest runda pierwsza.
57 i 62.
Poziom był wysoki, niski?
Według mnie, no, mimo że nie za często uczęszczam na turnieje, to poziom był całkiem wysoki. Z kolegą, z którym grałem w finale, udało mi się sparring rozegrać wcześniej, przegrałem z nim 2-0, ale w finale udało się na szczęście wygrać, także jest okej.
Podobno grałeś to pierwszy raz.
Tak, nigdy nie grałem wcześniej w tą grę, aczkolwiek bijatyki mam jakieś tam doświadczenie, bo grałem w Mortal Kombat i w Tekkena też, więc...
Masz styczność, miałeś wcześniej styczność z FIFA?
Jasne. W tym momencie akurat mam tylko demko 13, ale wcześniej ogrywaliśmy pełną wersję i to tak dosyć mocno.